Dzień doberek moi kochani, witam was serdecznie w jakże pięknym, ale jakże mglistym i zimnym dniu. Jestem już po terapii, odbyłem godzinne spotkanie z moją najcudowniejszą terapeutką.
Dziękuję, Aniu, że naprawiłaś Patryka. <laughs> Ja mam tylko tyle do powiedzenia.
<laughs> Nie wiem jak to się stało, ale rzeczywiście... Czy wy nie uważacie, że jakieś zmiany tutaj we mnie zaszły?
Ja czuję się, jakby Ania zdjęła mi olbrzymi ciężar z serca, z dłoni, z głowy, że się tobą zajęła, bo już mi po prostu nie siedzisz nad uchem i nie dziamiesz całymi dniami.
Przemysław się po prostu na nowo we mnie zakochał i mówi, że on takiego właśnie mnie uwielbiał, takiego mnie kochał w energii, w szale, troszeczkę nieogarniętego i w takim amoku, ale ja ten amok bardzo lubię i bardzo dobrze. Myślę, że w tym amoku się sprawdzam. Jak to można się zdziwić z samego rana, że pogoda jest troszeczkę inna, aniżeli by człowiek pomyślał. Dzisiaj była kolej Przemysława z wyjściem z Paryskiem na spacer.
Ale u nas takiej mgły nie było. Też jestem zaskoczony, że aż tak brutalnie ona nas tutaj zaskoczyła w tym anturażu. Przepraszam bardzo, zasłonisz mi lustereczko teraz.
Przepraszam.
I'll let you go, just need some time.
Przyjechaliśmy właśnie do showroomu AlmiDecor i nie mogę być w swojej energii, nie mogę się tutaj drzeć, ponieważ dosłownie za moimi plecami odbywa się prezentacja najnowszej kolekcji mebli oraz materiałów. Czekam na Przemysława, ponieważ pojechał zaparkować gdzieś tutaj w okolicy samochód. Jest tyle ludzi, że no niestety miejsca już dla nas nie było. Zaraz pokażę Wam meble oraz część materiałów, którą wybraliśmy sobie do naszego domu. Jeszcze dzisiaj będziemy takie finalne decyzje podejmowali, ale jest tutaj, zobaczcie, rozejrzyjcie się razem ze mną. Po prostu wybór taki, że nie wiadomo, na co się zdecydować.
At your own pace, you need to find your way. I know now you'll never change your mind.
Nigdy nie sądziłem, że można się zakochać w materiałach, ale jednak tak jest to możliwe, a najlepsze jest jeszcze przed nami.
For something that matters, matters to me. You do not know what I have in mind.
O jest, Boże, jakie to jest ciężkie.
Oglądamy właśnie jeszcze kamienie. Będziemy musieli chwilę poczekać, bo chcemy właśnie zrobić stół albo z takiego kamienia, albo tutaj mamy jeszcze taki...
Albo z trawertynu. Ja nie dam rady tego utrzymać.
Proszę.
Wiesz co, połóżmy to może tu.
O.
Bardzo ładny. Ten jest troszeczkę ciemnawy, ale myślę, że on bardzo się obroni w naszej jadalni.
A weź połóż teraz ten drugi obok.
Będziemy mieli na pamiątkę i będziemy mogli wracać i zerkać do tego, jak to się prezentuje.
Bo ten teraz tutaj, ten wygląda taki trochę szarawy, nie?
Jako szary. Też mi się tak wydaje. Ten z kolei jest ciemny, ale możesz jeszcze pokazać tą szafkę, tutaj konsolę, czy jak to nazwać?
No, konsola, dokładnie. I ona jest w kolorze czarnym i myślimy o tym, żeby zrobić takie w pokoju gościnnym, jedną właśnie czarną i drugą analogiczną w jaśniejszych odcieniach. Uważam, że to jest teraz najfajniejszy moment, kiedy ogląda się meble, wybiera się tkaniny, kamienie. Jeszcze mamy co prawda troszkę czasu, ale...
Nie wiem, co mam powiedzieć. Chcę wam powiedzieć tyle, ale już wysiadamy z windy i zabieramy was na drugie piętro, gdzie są przepiękne meble.
Packed our bags, we'll be on our way.
Co to za mizianie, macanie materiałów?
No tak mi się podoba ten materiał. Za każdym razem jak tutaj jesteśmy, to zwracam na niego uwagę. Zastanawiamy się, czy w podobnej pepitce nie zrobić naszej kanapy.
No
Tamta jest zdecydowanie bardziej taka włochata, mięsista. To jest akurat materiał, który idealnie nadaje się do ogrodu, na taras, na balkon, co kto woli.
ja już widzę tą jasną pepitkę z stópkami naszego peryska. Po prostu będzie...
Ale ona się super czyści, tak samo jak te dywany. One są wodoodporne i mogą cały sezon leżeć, moknąć i nic się z nimi nie dzieje.
The night was long as I waited without a sign. A sign of what matters,
I dziwić się, że ja nie mogę zdecydować się na żaden materiał. Zobaczcie, jak one pięknie się prezentują. Wybór jest tutaj po prostu niesamowity. To jest dosłownie część gablot, część materiałów i próbników, które możecie sobie wybrać. No jest tego po prostu masa. Zobaczcie, w różnej stylistyce, w różnej kolorystyce, w różnej strukturze przede wszystkim. Przepięknie one wyglądają.
matters to you.
Dojechaliśmy właśnie na targi i powiem wam, jest tyle ludzi, że nie mogliśmy znaleźć żadnego miejsca parkingowego. Objechaliśmy wszystkie hale dookoła, ale udało się. Jesteśmy w miarę blisko hali D. Musimy jeszcze tylko znaleźć wejście. Patrycjusz, nawigator. Proszę, poszedłeś przodem, proszę pokazać, gdzie mamy wejść.
What do you want? What's your biggest need? Every hour we spend together, then suddenly the chances are small, just like the lottery.
Niestety nie udało nam się wczoraj już nic dla Was nagrać. Było tyle osób, że przerosło to nasze najśmielsze oczekiwania. Tyle gości, tyle osób, tyle świateł i stanowisk. Naprawdę było przefajnie, ale absolutnie nie dało się nic tam nagrać. Wróciliśmy więc do domu, jeszcze byliśmy wczoraj na chwilę u moich rodziców. Przyszła do nas też paczka.
Którą zamówiliśmy w poniedziałek czy wtorek, jakoś bardzo do nas szybko dotarła. Jest to paczka z Reserved. Szukałem jakichś takich bardzo fajnych jesienno-zimowych piżamek oraz dodatków. Już we wszystkich sklepach zaczyna być tego naprawdę bardzo dużo. Jestem ciekawy, jak to wygląda na żywo. Mamy tutaj taką pluszową piżamkę. Zobaczcie, z jakim fajnym misiem.
Pokaż.
Zobacz, Przemysław. Zamówiliśmy sobie takie dwie w rozmiarze S i w rozmiarze M. Do tego mamy takie bardzo milutkie. Nigdy nie pamiętam, jak ten materiał się nazywa, ale jest taki cieplutki, jest taki milutki. Bardzo jestem ciekawy, jak w ogóle się to będzie zachowywało po praniu.
Pokaż materiał.
Okazało się również, że w Reserved są takie kolekcje premium, lepszej jakości materiały. Zamówiliśmy sobie golf w kolorze burgundowym oraz po golfie w takim jaśniutkim ecru. On jest tak delikatnie mniej pleciony aniżeli ten różowy, który kupiłem przedwczoraj w Zarze. Bardziej mi się podoba zdecydowanie tamten golf. Zobaczymy, jak będzie leżał na mnie taki.
Ten kosztował 219 i ten beżowy też 219.
219, ten jest ładny. W tym kolorze będzie na pewno pięknie Przemysławowi. Zobacz, ten jest zdecydowanie ładniejszy i fajniejszy. Mamy tutaj też już takie typowo zimowo, vlogmasowe tak naprawdę majteczki. Ja bardzo lubię w takich majtkach sypiać, także zamówiłem sobie do czarnych t-shirtów. Dla Przemysława wziąłem majteczki również z takimi ciastkami. Tak się one prezentują. Bardzo fajna bawełna. Ciastek tutaj pięknie się prezentujący i bardzo tak słodko wyglądający. Zamówiłem też sobie skarpetki do moich wszystkich jesienno-zimowych piżamek. One mają takiego misia. Mamy ich tutaj 5 sztuk. Nie wiem, czy widzieliście w poprzednich filmach, ale porozkładaliśmy już jesienne dekoracje. Byliśmy w magazynie, zrobiliśmy sobie katalogi ze wszystkimi dekoracjami i ozdobami, które podzieliliśmy na różnego rodzaju święta oraz pory roku. Jakiś czas temu Przemysław w TK Maxx dorwał tego dżentelmena. Taka figurka kosztowała nas chyba 399 zł. Muszę Wam przyznać, że jak na taki rozmiar, jak na taką wielkość, jesteśmy bardzo zadowoleni z tej ceny. Tutaj włożyliśmy do wazonu gałązki jesienne, mamy porozstawiane dynie. Mamy tutaj też naszego cudownego śpioszka. Na stole jadalnianym porozkładaliśmy dynie oraz zielone lampiony. Mamy też tutaj przepiękny świecznik. Nie mogło też zabraknąć naszego dyfuzora. Jest to Spicewood, jest to zapach, który idealnie nadaje się na jesienny Czas na jesienne wieczory, a tutaj położyliśmy świecznik z zeszłego roku, ale patrzę, że tutaj ten pojemnik na świeczkę trzeba włożyć do zmywarki.
Jakie czupiradło jeszcze udało mi się z naszego burdelo magazynu wykopać.
To chyba mama nam przywiozła, prawda, jakiś czas temu.
Tak, ale zobacz jaka to jest impreza.
Kochani, powiedzcie mi, czy to nie jest zbyt upiorne. My to chyba gdzieś przed domem zawiesimy, bo nie wyobrażam sobie, żeby tutaj... Ja się boję takich rzeczy generalnie.
Może tak na drzwi.
Fajnie to wygląda, ale no do mieszkania chyba jednak to już jest przesada. Stwierdziliśmy, że jeszcze przed korkami wyskoczymy szybko do Home and You. Musimy zobaczyć jakieś takie jesienne kubki. Chcielibyśmy kupić też podkładki na stół. Te, które mamy, już są troszeczkę takie niewyjściowe. Mamy zobaczyć też świece w TK Maxx, ponieważ w zeszłym roku kupiliśmy taką czarną ze złoto-czarnym wieczkiem. Każdy, kto do nas przychodził, pytał, gdzie ją kupiliśmy, także ona już została spalona.
A gdzie ona w ogóle jest? No ale myślałem, że zostawimy sobie tą całą taką formę. Przecież ona bardzo ładna była.
No, gdzie, Przemysław? No, zużytą świeczkę zostawić?
At your own pace, you need to find your way. I know now you'll never change your mind.
Nie wiem, jak to się stało, ale znowu wylądowaliśmy na zakupach. Zobaczcie, jakie fajne rzeczy tutaj dorwaliśmy w Reserved.
Ale pamiętasz, w zeszłym roku ci mówiłem, że Reserved naprawdę zaczął robić fajne rzeczy. Tak gatunkowo są dobre i designersko też są naprawdę bardzo fajne. Zaliczyliśmy jeszcze wcześniej aptekę, bo oczywiście Patryk wysiada z samochodu i mówi sobie: Boże, głowa mi robi, Przemysław, słabo mi, zrób coś, przekaż mi trochę energii. A w domu Patryk mówi sobie, że jakaś chyba klątwa na niego spoczęła, Parysku, że jakaś klątwa na niego spoczęła, żebym go polizał i splunął za siebie, polizałem.
Słuchajcie, on jest po prostu niezrównoważony. Moja mama kiedyś opowiadała o tym, że jak coś się dzieje, to trzeba polizać kogoś, splunąć przez lewe ramię i wtedy wszystko ustępuje. I Przemysław tak zrobił, a ja miałem na cerę taki specyfik nałożony. I jak było?
No, jeszcze do tej pory mamy język sztywny.
Troszkę jest taka krótkawa, troszeczkę jest dziwna, ale zobacz, jak fajnie wyglądamy.
On, wiesz co, jest bardziej taka piżamkowa chyba niż taka...
Nie, ja ją
Albo ją do jakiegoś właśnie rozpiętą chyba do t-shirtu po prostu się powinno nosić, bo tak to jest taka...
Ale jest bardzo fajna kolorystycznie. Super w niej wyglądasz. Nie wiem, co tutaj ostatnio się wydarzyło, ale my wpadliśmy w jakiś szał zakupowy. Codziennie chodzimy, codziennie coś kupujemy i codziennie coś naprawdę fajnego można w tych sklepach znaleźć. Jak to mówią, ładnemu we wszystkim ładnie. Naprawdę bardzo fajne te rzeczy są.
Fajna ta koszula. Ta mi się bardziej podoba niż tamta, bo tam tej chyba, co ty masz teraz na sobie, jakoś tak nie do końca czuję. Co, Porysku?
Parysek chyba też wyczuł tę koszulę.
Ojej. Ojejku, chyba też ci się podoba, tak? Przyszliśmy właśnie do Home and You. Lubimy ten sklep za to właśnie, że często są tutaj różnego rodzaju promocje. Po pierwsze jest dużo rzeczy przecenionych. Często właśnie jest taka promocja, że druga rzecz na przykład 90% taniej, albo można jakiś voucher.
I właśnie dzisiaj ona obowiązuje.
Tak, właśnie wspominałem, że mamy dzisiaj właśnie jakieś promocje, więc przyjrzymy, co tutaj jest. Widziałeś jakieś kubki?
For something that matters, matters to me.
Jakie fajne wianki, wieńce dorwaliśmy tutaj na wyprzedaży. Te są po 89 zł, a te po 125 i są również w takiej zielonej kolorystyce do tego takie liście. W sumie nie wiem na co, ale one też są na promocji.
Taki półmisek może na jakieś...
Próbuję, o, tutaj mamy taki kolor, jak one w rzeczywistości wyglądają. Może weźmiemy sobie.
Znalazłem jeszcze pościel, bo musimy kupić nową. Mam tutaj dwa rodzaje. Ta jest taka żakardowa, bardziej świecąca, nie wiem, czy będzie widać, połyskująca.
Nie, akurat tutaj nic nie widać.
A ta jest taką bardziej strukturą takich liści, bardziej taka trójwymiarowa, 3D, więc może weźmiemy jakąś.
You do not know what I have in mind. I packed our bags, we'll be on our way.
A w TK Maxx już święta na całego. Zobaczcie, jaki wybór kul śnieżnych pozytywek w różnych kolorach, bardzo ładne. Ta jest przepiękna. Z tego co pamiętam, to był hit z zeszłego roku. Takie szklanki z dekoracyjnymi elementami. Mi akurat osobiście się to nie za bardzo podoba, ale tutaj jest też taka ze złotym reniferem z perłami. Zastawy, jest tutaj tego wszystkiego od groma. Są też kubki z choinkami, mamy tutaj też ciastka, mamy też bałwana.
Znalazłem dla ciebie kubek na zimową herbatę. Myślę, że z takiego to się w końcu napijesz, a nie będziesz robił herbatkę za herbatką
Przecież to nie jest na herbatę, to jest jakiś do robienia... Co to jest?
do wyrobienia ciasta, ale myślę, że tobie się na herbatkę przyda.
Przemysław, nie bierzemy tego. Słuchajcie, pojawiły się też kalendarze adwentowe dla piesków, ale my się zawsze tak zastanawiamy, czy to ma jakieś atesty, czy to jest zdrowe. Nie będziemy tego na pewno brali dzisiaj, ale jeżeli ktoś wie,
Zobacz, ulubiona lala paryska. Pamiętasz, jak ją zajechał w zeszłym roku?
musimy ją wziąć, bo ona się zepsuła. Tak, weź ją, Przemysław.
Night was long as I waited without a sign. A sign of what matters, matters to you.
Gdzie ty tu wychodzisz?
No jak to u tatuśka na kolanach najlepiej.
Gdzie ty tu wychodzisz?
O, proszę bardzo, jaki odważniak.
Patrz, idzie teraz do ciebie.
Chodź, skakuj, hop. Chodź, hop. Super, siadaj sobie. Jeszcze w takim miejscu to nie byłeś. Przecież
Ja jestem w ogóle przerażony, bo sam na to wpadłem. Już wychodziliśmy z Wola Park i wpadłem na pomysł, mówię do Przemysława, czy my mamy w domu coś na obiad? I Przemysław mówi, że mamy zamrożone gołąbki od babci. A ja tak mówię, że zjadłem coś takiego, jakąś chińszczyznę, coś takiego, czego na co dzień się nie je. I przyszliśmy do takiej ogólnej strefy z różnymi takimi, to jest food hall, ciężko to nazwać, co to za miejsce jest. I zamówiliśmy sobie coś takiego indyjskiego, coś takiego pikantnego.
indyjskiego.
To jest, słuchajcie, miłośnik pierwsza klasa. Zobaczcie, on zaraz na rękach Przemysławowi zaśnie.
But what do you What's your biggest need?
Taki właśnie oto obiad Patrycjuszek nam zafundował.
Ja mam tylko nadzieję, że my się od tego nie pochorujemy.
Mamy makaron z warzywami, kurczakiem. Ja sobie wziąłem taka masala na ostro z ryżem.
Ale jaka porcja w ogóle tego jest ogromna.
Także, ale pachnie ładnie. Paryskowi jak pachnie. Ale jest naprawdę przepyszne. Mi się te dania kojarzą z Malediwami, bo tam jest właśnie taka kuchnia indyjska, dużo właśnie takiego mięsa, warzyw na ostro. Mnie to wypala już kompletnie, ale...
Ale naprawdę to danie Przemysława jest naprawdę przepyszne. Tam jest składnik, który ty wykorzystujesz do zupy rybnej, dobrze pamiętam?
Tak, generalnie na podstawie tego sosu tikka masala robię zupę rybną. Dodaję tam właśnie mleka kokosowego, rybę taką świeżą z nadmorza, którą dostarcza nam mój tata, dealer ryb.
Brzuszki pełne, jesteśmy tak najedzeni, że to jest w ogóle jakieś szaleństwo. Wszyscy zawsze do nas mówią, że mamy wszędzie porządek, w domu porządek, w samochodzie porządek. To jest nieprawda.
W samochodzie byłby porządek, gdyby nie ty. Ja odkąd po prostu zacząłem być z Patrykiem, to w samochodzie jest wieczny burdel, jakieś serwetki, chusteczki.
Przemysław, mi się wydaje, że ty masz jakieś gorzkie żale tutaj na mnie.
Nie, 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 ty mówisz, że jest burdel. No burdel to są, bo wszystko to są twoje rzeczy.
Every hour we spend together, then suddenly.
Zawsze jak przychodzi wieczór, to Parysek tutaj pod kocyk mi przychodzi tak naprawdę na kocyk. Zawsze tak łapkami kopie, żebym go tutaj wpuścił. Rozłożył nogi. O tej porze jest po prostu taki rozkoszny. Chce leżeć, nie chce już mu się wychodzić na spacerki, tylko żeby tatuśkowie razem z nim wegetowali na kanapie.
Czasami jest po prostu tak, że jak coś robimy i on chce, żebyśmy już przyszli na kanapę, to nas woła, szczeka na nas, że mam na tą kanapę usiąść, że on teraz ma czas dedykowany, żeby się z nim pobawić, pokiziać, pomiziać, żeby on mógł sobie tutaj w spokoju zasnąć. A
Ja nie wiem, jak to się w ogóle stało, że ty już zdążyłeś się przekąpać, ubrał się Przemysław w piżamę, a ja jestem jeszcze w ubraniu. Ty zawsze robisz wszystko w takim ekspresie, że ja jeszcze nie zdążę się obrócić, zrobiłem herbatkę, przygotowałem wszystko, a Przemysław już jest wykąpany, zmywarkę rozłożył i jeszcze wszystko jest gotowe.
ja jestem człowiek błyskawica.
Herbatki mamy naszykowane, szukamy teraz czegoś do obejrzenia. Obejrzałbym jakiś film. Ja ostatnio jakoś w seriale nie lubię się wkręcać, ponieważ nie mamy na to czasu, a film maksymalnie 2 godzinki przeleci, wszystko wiadomo, o co chodzi, człowiek potem nie siedzi, nie myśli, nie zastanawia się.
Ja to się niesamowicie cieszę, że w końcu mamy weekend. Ten tydzień był tak intensywny, tyle rzeczy się Działo. W tylu miejscach musieliśmy być jednocześnie, że po prostu aż brakowało nam terminów i miejsca, jak poupychać wszystko. W zasadzie to już często powtarzaliśmy, że mieliśmy ostatnio taki właśnie intensywny czas, że dużo się dzieje, dużo zmian i faktycznie tak było. O wielu rzeczach nie mówiliśmy, ale te ostatnie kilka tygodni było naprawdę takie bardzo intensywnych i zarówno na budowie, i w rzeczach, które ogarniamy dookoła. Także ja się mega cieszę, że teraz jest weekend, cisza, spokój, możemy sobie teraz powegetować, pohibernować. Ten mały śmierdziuszek musi się tylko wykąpać.
Ja cały dzień i cały tydzień tak naprawdę marzyłem o tym, żeby przyszedł właśnie piątek, żebyśmy mogli się rozłożyć wszyscy we trójkę, przebrać piżamki, bo to jest dla mnie jeszcze clue do tego wszystkiego. Herbatkę zimową mam w ręku, Przemysław pod ręką i teraz coś przyjemnego do oglądania. Mamy nadzieję w ogóle, że takie filmy z naszego życia codziennego się Wam podobają. Nie mamy teraz czasu ani możliwości, żeby jakieś inne materiały dla Was przygotowywać, a piszecie w komentarzach, że fajnie, że lubicie te zakupy, że lubicie takie codzienne nasze życie po prostu tutaj oglądać.
Już przestań gadać, kochani, będziemy się z wami powoli żegnać.
Ale zanim się z wami pożegnamy, koniecznie zostawcie komentarz, żebyśmy wiedzieli, czy takie filmy wam się podobają. My się żegnamy, ja idę się kąpać, oglądamy film.
Serial, znalazłem serial.
Nie, Przemysław, proszę cię, ja nie chcę się już wkręcać w żadne takie rzeczy, bo nie wyjdziemy jutro z domu. Także nie przedłużając, żegnamy się z wami. Widzimy się we wtorek. Do zobaczenia.
Pa!
Pa!